Czy wy, dzieci, o tym wiecie, jaką pracę wykonamy? Czy gotować zupę chcecie? Dynię taką piękną mamy.
Pomarańczowa i taka wielka, dziś gotować ją będziemy. Zupa będzie dziś królewska, zupę z dyni dzisiaj zjemy.
Garnek duży wyciągamy, do krojenia deska, noże. Dynię piękną tutaj mamy, kto pokroić nam pomoże?
Ciach, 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 kochani!
Dyni kawałeczki mamy.
Pomarańczowa i taka wielka, dziś gotować ją będziemy. Zupa będzie dziś królewska, zupę z dyni dzisiaj zjemy.
Pokrojoną do garnuszka dodać wody i przyprawy. Czuć burczenie mego brzuszka, mieszaj teraz dla zabawy.
Mieszam, mieszam, mieszam w koło.
Z gotowaniem jest wesoło.
Pomarańczowa i taka wielka, dziś gotować ją będziemy. Zupa będzie dziś królewska, zupę z dyni dzisiaj zjemy.
Czy ta zupka już gotowa? Czy spróbować ją możemy? Przecież ciepła jest i zdrowa, przedszkolaki. No to jemy.
Mniam, mniam, mniam.
Smakuje, sił już dużo mam, to czuję.
Pomarańczowa i taka wielka, dziś gotować ją będziemy. Zupa będzie dziś królewska, zupę z dyni dzisiaj zjemy.